Doberek w niedzielę o 7. Czekam na dużego Zbigniewa i lecimy na Bieszkowice. Będzie Waldi, może jeszcze kolega z Gdyni będzie, ale będzie kopany. Mniejszy i średni. Idziemy do wody. Ja dzisiaj gościnnie z Garettem. Jak lustero. Idziemy się bawić. Kawałek miedzianego łańcuszka. Bez łóżka. Wydłubane jakieś 52. Gdzie to jest? O! Ołowiany. 10. A tu jest zapinka od kolczyka. To muszę rękaw podwinąć. Ta-da-da-da. Tu dokładnie jest takie maleństwo. Miedziana. Chyba miedziana. Ale jest. Maciupeńkie. Taka blacha. Chodź tu, pieniądzu. Gdzie ty jesteś, pieniądz? 20 groszy. Git. Bo kapsel już wyjęłem. Pasuje do 10 groszy. Czy to będzie to? Się okaże się.
Albo i nie. No nie, 20 groszy. Czy 20. No. Także pasował sygnał, kapsel przymaskował, ale wytaszczony. Gites. No i obok sygnał szkieło i 10 groszy. Jest tutaj. I wsio. Pieniężny. Piątka! 5 ziko z PRL. 5 ziko i tu widzę gumkę. Taką o. Się komuś się zaczepiło. Fioletowa. Pierścionek odpustowy u mnie takie coś wygłe też, ale odpust. Złotówa z PRL. A tu ołów. Taki kawał. Następna piątka PRL.
Tu potem tym mostem tak.
PRL 10 ziko. Już mam 20 zł. 5 grosików. 2007. Zbigniew miał przed chwilą 2 zł. Nowożytna. Ja mam 9,2, 1 grosik. Pierwsze sreberko. A ja mam pieniądz, a Zbigniew miał grosze. Ja mam co? 5 zł PRL. Trzecia piątka, 5, 10, 15. Jak kiedyś to było. Wielka stopa człowieka. <laughs>
Brawo ty.
Łapa niedźwiedzia?
Dlatego.
Z odpustu jakiś taki medalion. Łańcuch musiał być bolszy do tego. Wielka stopa. Ja mam jakąś monetę. Moneta? Nie, ja mam medalik, a nie monetę. Medalik jest.
A meliniowy?
Chyba tak, ale myślałem, że to jest, wiesz, 8,2 8,2 sygnał amelinium.
Medaliczek się trafił. Pozdrawiamy Mustafę i Ole. Mam blachę na ryby, a tu jakaś wycieczka. Wycieczka. Pytają, co można znaleźć. Co tutaj te bieżki i owice wyszły? A w nowożytnych masz trochę parci na nachapą.
No.
2, 20, 30. Panie, tylko 3 złote masz. 300 groszy przytuliłeś. Na bogatości.
Guma odpędała.
Pędał?
Bydgoszcz.
A nie harmoszka?
Chyba gumowa.
100 mil Bydgoszcz, brać. To można jeszcze opierdzielić <laughs> na czarnym rynku. Co to? Gdzie masz biżuterię?
<laughs> Szukaj, szukaj.
Miałeś coś alu, nie?
To masz od gołębia.
Sam się...
Nie, no miałeś pierdzionek.
Nie miałem nic.
Nie było?
Jo, ameliniowy był, cicho.
No był przecież.
No jak zwykle zgubiłem, nie?
Stary, po co ty szukasz, jak ty gubisz? Czekaj, ja go widziałem, jak tu wyciągałeś te swoje.
No ja miałem ameliniowy od pistolet.
Ale patrz, ja cały czas myślę o tobie, patrz, zobacz, ile tych zawleczek, kurde, nałapałem.
Nie, on zgubił biżuterię, dobra.
Czyli standard.
Co za wariat. Waldi też się chwal. Waldi się pokosił. 10, 20 <laughs> groszy. Kapsle, zawleczki i sreberko za to wpadł Waldiego.
Jest, patrz.
A jest.
Schowało się.
No jest biżuteria.
Sreberko jeszcze jakie ładne.
Sreberko ameliniowe.
Sreberko PRL-ko. <laughs> Jest biżuteria u każdego chyba dzisiaj będzie. Waldi ma sreberko z onyksem. Waldi dzisiaj nam skopał. <laughs> No wesoło było, nie? Śmieci za dużo Waldi nie nakopał, bo Waldi nie kopie nic co powyżej 10 i płycej. <laughs>
<laughs> Reszta na brzegu leży.
Albo na brzegu. U mnie takie śmieci, blachy takie pod pomostem. W pieniądzach ja mam 20, 40, 50, 60, 71 groszy. To za 4 zł łącznie będzie. Tą gumkę znalazłem. Łapa misia Waldi, zobacz.
No proszę, do psa.
Tak? To pieskowe to było?
Jo.
O kurde. Blacha na ryby. Co ja mam? Zapinkę, zobacz, miedziuną od kolczyka.
No proszę.
A medalik gdzieś tu był. A jest tutaj. No i medalik. Waldi mi podrzucił pewnie.
Pierścionek też miałeś.
Nie. No tam jest taki, tam jest zgięty taki przerwany, wiesz?
Nie miałeś ameliniowy. No nie. <laughs>
Także tak.
Widzisz, jak spodnie.
I Zbigniew ma dzisiaj urodziny, także 100 lat, 100 lat.
Dziękuję.
Niechaj żyje nam.
Dzisiaj 18 urodziny ma.
Dziękuję.
Super słodkie urodziny dzisiaj nad wodą. Dobra, pozdrawiamy i do następnego. Hejka.